Casa Azul to osiedle domów jednorodzinnych przy ulicy Kuropatwy piętnaście. Wyróżnia je ciekawa, nowoczesna architektura, charakterystyczne płaskie dachy, wyraźnie zróżnicowane elementy elewacji i drewniane okna. Zaletą miejsca jest doskonała lokalizacja, bliskość Lasu Kabackiego i terenów zielonych. Casa Azul położona na warszawskim Ursynowie posiada cechy spokojnego, podwarszawskiego osiedla, jednocześnie łatwo i szybko można dostać się stąd do centrum miasta. Casa Azul to zespół dziesięciu kameralnych budynków jednorodzinnych, wykończonych w stanie deweloperskim. Do prac wykończeniowych użyto materiałów wysokiej jakości. Osiedle posiada pełną infrastrukturę: wodę, energię elektryczną, własne kotłownie gazowe dla potrzeb centralnego ogrzewania i ciepłej wody użytkowej oraz instalacje teletechniczne. Znajdują się tu cztery typy budynków. Większość z nich jest dwukondygnacyjna. Wyjątkiem są budynki skrajne, które posiadają dodatkową kondygnację. Powierzchnia budynków to sto dziesięć i sto dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych. Na poziomie parteru znajdują się dwustanowiskowe garaże. Miejsce jest bardzo dobrze skomunikowane z centrum Warszawy, a w okolicy znajduje się doskonale rozwinięta infrastruktura miejska.